Siema, to ja Danio. Dzisiaj jesteśmy na Lucky Blockach. Jest ze mną Hubert.
Siema.
Zapraszam do oglądania. Jesteśmy na pierwszej arence. No i zaczynamy lagować tej. No nie wiem. <laughs> Dupę trochę. No nie.
No bo są te dwa zombiaki akurat się zespełniły.
O kurde.
No, dobra, żyję jeszcze.
No, idź mi ty. Silverfishu jeden. Ogólnie musicie tutaj dobić 1000 lajków. Wiem, że dacie radę. Nawet 2000 może też być. Będę bardzo szczęśliwy.
Wiecie, inaczej nie będzie filmów przez miesiąc.
<laughs> Nie.
Nie. No.
No nie! No nie wierzę, moje portki!
O, daj mi miecz.
No!
Nie.
Ja no miałem zbroję.
Jakiś...
O, jest moja zbroja, jest moja zbroja. Dobra, zaczynamy nową przygodę Minecraft.
O, fajnie.
Kurde.
Zada.
Ale zlagowało mi przez te zombie. Ale lagi.
O, mam koksa. Dawno nie miałem.
Ty. I dobra.
O, jeszcze jeden koks.
Ej no.
Coś mi zabrało chwilę.
Czekaj, o! Dobra, mam jakiś miecz. Perły tutaj są.
No.
Dobra. Mam perły. Jeszcze to jest siekiera ogólnie, nie miecz, ale dobra. Nieważne. Dobra, wywalę to.
Ja go też. Co tu mam? O, pomyka mam.
Dobra. Teraz trzeba się klepać. Zaraz, zaraz. 10 sekund.
To muszę iść. Lecę, lecę, lecę po itemsy.
Dobra.
No kurde, zombie jak mnie zabił ten duży.
O nie! To jest jakiś Flickson. Dobra, biję go, biję go. O nie! Gibi Gibson!
No widzę cię.
Zabije mnie, zabije mnie.
Sedasz?
O co?
Uwaga, teraz ściszcie słuchawki, bo dostaniecie zawału mordy.
Jacek dobrze radzi, morda jest ważna.
No Sulo!
Sorry.
No zabiłeś mnie! No nie!
No sorry.
Widzimy się na następnej arence, bo Sula mnie zabiła. Jesteśmy na kolejnej arenie. I teraz muszę wygrać, dlatego że wtedy mnie Hubert zabił.
Tamto wygrałem ja. No to przypadek.
Muszę go teraz zabić. Nie no. Pewnie chciał,
Przypadek.
żebym przegrał pewnie. Dobra. O nie. O, diaksowy mieczyk. O.
Ja też miałem z tym. O, jakieś kości się pali. No to daj. No daj. No to daj.
Dobra. No spada jakiś silverfish znowu kolejny.
Zada czy nie?
O nie! Góra bitch. O nie. Co ja z nim?
No nie zadał. O, da, bo kowadło na jego spadł. Nic nie miał.
Ja mam fajny sposób na kowadło.
Nie wiem, się podsadzić? Czy co?
Nie podsadzić, tylko trzeba do góry zatkać dziurkę.
No tylko zależy, jakie masz bloki, potem możesz się nie wydostać.
Ja mam wełnę <laughs> zawsze. O!
Nie mam miecza żadnego.
I mam jaksowy.
Mogę cię
Mogę ci dać siekierę.
O dobra.
Masz tutaj.
Ja chciałem ci podpalić. No podpalę.
Dobra.
No patrz.
I podpierdzielam pasztet z chlebem. Ty, ty.
<laughs>
Ona czuje we mnie biedę, bo wpierdalam pasztet z chlebem. Patrzy na mnie skośnym zezem, bo wyczuła we mnie biedę.
Ha!
O, siłka 2. Spowolnienie cię, czy chcesz, byś wolniej biegał?
No co się zesrał?
Byś wolniej zabija.
Co to ma być? O, strange mam.
Nie! To mój? Ej, to mój.
Dwa! Dwa strange mam.
No to daj mi jeden.
O! A nie, dobra, dam ci tylko strange.
Okradłeś mnie? Okradłeś mnie.
<laughs>
To nie jest trend!
To jest strange wypij. To jest tylko taka podróbka strange, ale to jest strange. No i no źle jest napisane. Ej, zabiłeś mnie prawie!
No chciałem się. Prawie. Ej, wyrzuciłeś diaksowy miecz w ogóle. No zdedam prawie.
Nie. O, sulą. I co?
Zdedam prawie.
Ale że zginął. O Boże!
Ja też. Ej, ty masz ten diaksowy miecz, czy to jest jakiś inny?
No.
To jest jakiś inny zresztą. Co ty?
Antyhaks. Mr. Vertez jest odpalony. O nie.
Oh yeah. Ej, to jesteśmy tylko my już. Ej no.
Jest odpalony, bo wpierdala swoje żony. Co?
Co?
<laughs>
Ej no, przyjacielu.
Hello! Czekaj, bo ja mam mniej żyć.
No, ała, no pera. Co?
<laughs> Dobra, widzimy się na kolejnej arenie.
A ty miałeś tego Strange'a 2?
Jesteśmy na kolejnej arenie, ostatniej.
Teraz ja wygram.
I poprzedniej wygrałem.
O.
Teraz Hubert musi zginąć.
Nie.
Znowu kolejny raz.
Ty musisz znowu.
Nie. O, koksy.
O, kowadło lecą.
Ale poleciał jak jakaś świnia na ryju, ty co? Dobra, ja muszę mieć teraz jakiś miecz.
O, niewidzialność mam. To cię będę niewidzialny i cię zabiję.
Podpalę gościa. O!
Podpalenie. To jest słabe takie podpalenie, to nie wiem.
Nie, bo można wtedy zdobyć bardzo fajne itemy.
Zwierzę jest jajko olbrzyma, którego nie da się zespawnować?
No jest jajko.
No aha, wiem.
Skupię.
Yangian.
O jest! Daj moc itemsy. Tylko nie mam miecza żadnego. Daj, jest do bicia.
Podpalę go trochę.
On daj coś do bicia.
Nie, nie mam nic zabicia.
Coś do bicia.
O! Jest! Porty z niego wypadły.
Kogo?
Zombiego.
Strzela ktoś chyba do mnie.
O i co? Rozlałem lawę i się zesrał.
No strzela ktoś do mnie.
<laughs> Ej, jakie lagi mam.
No to wszyscy zombie takie duże. Ja ile mam?
Ej, co jest?
Ja mam 400 FPS. Natychmiast regenka 2. A nie mam zabicia.
O nie! On mnie zabije teraz pewnie. Ej, no goni mnie już.
No to świetnie.
O nie, jeszcze on mnie podpalił.
Szybkość, regen.
Jaka sraka. O, zjadłem koksa. Co? Nie zjadłem tego koksa. W sumie dobrze.
Taka, pomóż mi.
O nie, nie mam żadnych itów.
Aaa!
No nie bij.
Czemu on na mnie poszedł, a nie na ciebie?
Cię lubię. O nie.
A idzie do ciebie. <laughs> Pokazać ci sejf, po czym ci zaczął klep. Ej no.
Dobra. I co? On mnie zabija na koksie. Ej, no, sporty mi spadły od razu.
Dałem. Ej no ja robię jakiegoś stręża czy co.
<laughs> Na koksie mnie zabijał. No nie. No kurde.
Co tak?
Kurde, niech on się zabije, kurde. Zgiń, kurde.
On ma laga?
Luju jeden. No nie! Znowu kolejnego.
Zadasz.
Koksińskiego muszę zjeść kolejnego. No.
Zabierz go znowu. Ej, weź mi jakieś itemy.
No co? Na koksie mnie zabił! No nie! No dupy było. Kurde, miałem ten miecz, dobra.
No ja też ten na koksie zabiję, miał stręża przecież.
To by było na tyle. Dzięki za oglądanie. Subskrybujcie, komentujcie i wbijajcie do Huberta.
Wbijajcie mój kanał.
No i lajkujcie go i subskrybujcie. No i oglądajcie i ogólnie dobijcie tutaj no 50 lajków. No i tyle. Nara.
Dobra.